Dzień dobry, witamy w czwartym odcinku Wlotinga Zawodowca, tak? Dzisiaj on, najlepszy kaskader w Polsce, na świecie, w koszulce Kipsty z Decathlonu, pokaże nam, jak przewrócić oto taki patyk, tak? No, nie ma problemu. Magią, tak? Tak, oczywiście?
Tak, magią, ja jestem najlepszy w tym.
Dobrze. Jesteś przygotowany?
A jak?
To dobrze. Ależ on to zrobił! Ależ on to zrobił, nie! To jest po prostu magia! Kto by tak to zrobił, jak nie Wloting Zawodowiec?
A jak?
Jeśli ktoś podejmuje się ryzyka takiego jak on, to niech przyjdzie do mistrza pokazać, co umie, a on to potwierdzi, czy umie, czy nie. Prawda?
Tak, tylko milion za sekundę to tam.
No, co to jest dla polskiego, załóżmy, pracodawcy, nie? Co to jest? Dziękujemy ślicznie i zapraszamy. Niedługo będą następne odcinki. Do zobaczenia.